No dobra. Dziękuję, że tu jestem. Dziękuję, Krzysztof. Szumowski, bardzo zdolny komik, miły facet. W zasadzie nie wiem, gdzie szukać na niego minusów. Dlatego dobrze, że zamiast Jurka jest tu jego brat. Julian jest tak bardzo zakochany w sobie, że kiedy kończy walić konia, całuje się po rękach i czule, czule szepcze do nich: dziękuję. Julian nakręcił kiedyś swoje pierwsze domowe porno. Niestety materiał finalnie nie trafił do sieci, bo jego tacie ostatecznie nie fiknął. No jeżeli chodzi o fikanie, no to jest tutaj Michał Kutek. Kutek, czyli takie pieszczotliwe, staropolskie zbiegnienie od słowa kutas. Nie wiem, jaką miałeś ksywę, Michał. Spójrz na niego. Michał jest doskonałym przykładem, że z bulimią jednak można wygrać. Michała strasznie dołuje fakt, że jest gruby. Próbował nawet z tego powodu popełnić samobójstwo, to fakt, ale pomylił tabletki nasenne z tabletkami na sranie. Od tego momentu na biegunkę mówi katarzis. Michał pracował jako kelner, ale szybko go wyrzucili, bo podpierdalał klientom mięso z talerza. Zostawiał tylko ziemniaki i później wkręcał, że to knajpa wegetariańska. Michał bardzo chciał coś studiować, dlatego poszedł na prawo, choć nawet na lewo go nie chcieli. Michał chodził do elitarnego gimnazjum. Chodził to dużo, a w zasadzie wszystko powiedziane, bo faktycznie chodził tam, ale ostatecznie nikt nie wpuścił go do środka. Jak sam twierdzi, koledzy się z niego wyśmiewali, więc miał same koleżanki, a jego najlepszą przyjaciółką był Jans. Michał nie lubi się wywyższać, o nie. Twierdzi, że to cecha jebanego plebsu, biedaków i ludzi klasy średniej, a to nie jego poziom. Chciałby kiedyś mieć problem prawny i móc komuś zapłacić, żeby on się męczył z tym gównem za niego. Tego samego zdania był tata Michała, kiedy trzeba było ustalić ojcostwo. No a jeżeli o to chodzi, no to jest Gajos. A, przepraszam, jest jeszcze z nami Kwiatek. No i fajnie. A propos Gajosa. Gajos przyznaje się otwarcie, że jest minetoholikiem. Dlatego też ciągle mieszka z siostrą. Z dwiema. Gajos nie dość, że jest hazardzistą, to do tego jest nekrofilem. A że mieszka blisko cmentarza i idealnie łączy te dwie pasje, bo nie dość, że porucha, to jeszcze później pogra w kości.
Gajos przez 5 lat był wzorowym ministrantem. Częściej spędzał czas w kościele niż w domu. Gajos cały dzień czekał, żeby przyjąć opłatek. To było jego ulubione zajęcie. Jednak którejś wigilii w domu doszło do nieporozumienia. I ojciec wytłumaczył mu, że ta biała rzecz to nie jest opłatek, tylko napletek. Gajos, jak sam twierdzi, nienawidzi zarośniętych cip. Dlatego 2 razy w tygodniu chodzi na woskowanie z Jansem. No i Gajos jest tak opóźniony, że nawet stramik mógłby go wyprzedzić. No i tutaj Jacek. Jacek powiedział, że tutaj aktorze. Faktycznie jestem takim aktorem, jakim Jacek jest komikiem, czyli chujowym. No i co? Jacek bardzo klei się do fizycznej pracy. Kiedy zaczynał pracę, ostro zapierdalał tylko między 8 a 16. Zazwyczaj tyle minut wystarczyło, żeby Jacka wypierdolić z roboty. Stramik miał 3 lata. Mama i siostra zabrały go nad morze. Jacek biegł pierwszy, bo pierwszy raz widział wodę i prawie się utopił. Wtedy siostra przybiegła mu z pomocą, a mama bardzo długo płakała, bo było już tak blisko. No i tutaj ciekawostka, Jacek był w 5-letnim związku z kobietą, kawał czasu. Jednak i ona zerwała z nim zaraz po tym, jak wybudzili ją ze śpiączki. No i tutaj kolejna ciekawostka, Jacek Stramik podobno nienawidzi kabaretów. Nie przeszkadza mu to jednak w występowaniu z najlepszym stand-uperem w Polsce, Kałamagą. Dobrali się w duet i nazwali komicy Warci G. Stramik tak bardzo podnieca się na scenie swoimi żartami, że dochodzi szybciej niż jego puenty. Jacek kiedyś udzielał wywiadu w telewizji, gdzie produkował się, że jego stand-up musi moralizować ludzi. Morał. Natomiast kiedy pokazali fragment jego występu, Jacek mówił akurat o pierdzeniu w związkach. To tak jakby Joanna Grodzka prowadziła szkołę rodzenia. Jacek, taki z ciebie moralista, jak i ze mnie raper do chuja. Elokwentny jak Paulo Coelho po heroinie. Jacek chciałby być jak drugi Bill Hicks. Kojarzycie, prawda? Billa Hicksa? My też bardzo byśmy chcieli, bo Hicks umarł na nowotwór ledwie przekraczając 30. Ale to nie znaczy, że życzymy, czy że życzy... Kurwa, znowu to samo. To nie znaczy, że życzymy ci śmierci, Jacek. Po prostu życzymy ci bólu. No i wreszcie na deser Krzysiu Jans. Krzysiu. Krzysiek ma w sobie wiele kobiecych cech. To podoba się wielu kobietom. Ja również widzę w tym pewne plusy, choć wolę z nim nie rozmawiać, kiedy zbliża mu się okres.
Krzysztof przez całe dzieciństwo się z kimś napierdalał. To był jego sposób na rozwiązywanie problemów. Dzięki wielu bójkom ma czarny pas w dostawaniu w pierdol. No i niestety, kiedy Krzysztof był dzieckiem, był tak brzydki, że to on musiał pedofilów kusić cukierkami. Krzysiu ma bardzo białe zęby. Kurwa, czytam z tej kartki jak mój stary instrukcję pralki. Tak. Krzysztof ma bardzo białe zęby. Krzysiu, zaprezentuj. To one. Mało kto wie, że codziennie płucze je środkiem do wybielania odbytu. To by tłumaczyło, dlaczego wysławia się z takim polotem. A jego żarty są tak gówniane. Wiele osób podejrzewało, że Krzysiu jest gejem. On prywatnie nie czuje się gejem. Twierdzi, że raz w dupę to nie pedał, wiadomo. A po weekendzie się zeruje. Kiedy Krzysiu był mniejszy, miał takie problemy z nauką, że postanowili ulokować go w szkole specjalnej. To przykre, chociaż Krzysztof bardzo się ucieszył. Ucieszył go ten fakt, bo nawet nie umiał korzystać z zegarka. Ale tam o godzinach w sumie ich nie pyta. Krzysztof ma dobre serce, ale jednocześnie jest bardzo pazernym człowiekiem. Dlatego, kiedy na ulicy żur pyta się, czy Krzysztof ma papierosa, Krzysztof wydobywa peta, ale palą na spółę po trzy buchy każdy. Najlepszym przyjacielem Krzysztofa był Karol Modzelewski z Bękartów stand-upu. Serdeczny przyjaciel. Jednak któregoś dnia pokłócili się o to, kto jest bardziej przystojny albo bardziej chujowy, nie pamiętam. I doszło między nimi do bójki, w wyniku której Krzysiek dźgnął Karola tulipanem. Po całej tej akcji Karola zawieziono do szpitala, a z Krzyśkiem zerwała dziewczyna, bo miała urodziny, a kwiaciarnia była już zamknięta. Jansa chcieli zapisać do szkoły specjalnej, to już mówiłem. On się strasznie z tego cieszył, jarał się, bo rodzice powiedzieli mu, że tą szkołę zbudowali specjalnie dla niego. Byłby tam najlepszy ze znajomości zegarka, a nie dlatego, że znał godzinę, po prostu wiedział, że ma zegarek Casio. Krzysiu, kiedy dorastał, nie miał łatwego życia. Nawet po przeprowadzce do Poznania. O nie, codziennie musiał się bić i walczyć o swoje. Dlatego zazwyczaj nie jadł w domu. No i Krzysiu mówi o sobie, że jest takim Forrestem Gumpem. Polski Forrest Gump. I faktycznie jest coś na rzeczy, no bo obaj są upośledzeni. To tyle ode mnie, dziękuję Krzysiu. Fajnie się gość, dziękuję za zaproszenie.